Odcinek siedem. Teraz. Odezwała się Klaudia w słuchawce. Byłem na to już przygotowany. Wcisnąłem przycisk i zauważyłem migającą czerwoną lampkę, ale nic poza tym. Wcisnąłem, ale nic się nie stało. Co mam robić? Spytałem z przerażeniem w głosie. Jak to nic? Zapytała. No oprócz migającej lampki, która nawala mi po oczach, to nic się nie stało. Nie jesteś w systemie, powiedziała do siebie pod nosem. Szlag by to. Wołaj Wojtka, szybko. Nie ma jak. Strzela się w tym momencie z pancernymi, którzy jadą za nami i co masz na myśli, że nie jestem w systemie. Nie czas na pytania, zaraz rozbijesz się prosto o ścianę. Co? Zamurowało mnie. Piętnaście minut wcześniej. Słyszałaś o wybuchu? Jakim wybuchu? O niczym nie słyszałam, daj mi sekundę, zaraz zerknę. No faktycznie był wybuch. Naszych chłopców gonią opancerzone pojazdy, nie jest dobrze. Co robimy? Daj mi pomyśleć przez chwilę. Nie ma na to czasu. Przecież wiem o tym. Już wiem. Wyślę ci adres do naszej tajnej kryjówki. Weź tę słuchawkę ze sobą. Wyślę ci też plan kryjówki, gdzie masz się udać. I na koniec na mój znak otworzysz bramę wjazdową. Zrozumiałem. Tylko szybko, bo nie mają za wiele czasu. Znając Wojtka, to dając mu wybór, gdzie będzie chciał się udać, to na stu procentach wybierze pustkowie. Dobra, lecę. Pośpiesz się. Dobra, teraz wystarczy wprosić się na after party. Teraźniejszość. Nigdy nie byłem chyba bardziej przerażony. Słowa ledwo wychodziły z moich ust i ledwo co, tworzyłem sensowne zdania, ale starałem się zachować zimną krew, mimo tak drastycznej sytuacji. Co do diaska masz na myśli, mówiąc, że zaraz się rozbijemy? Wydusiłem z siebie. Nie zamierzałem ułożyć tak niemiłego zdania, ale nie panuję już nad tym do końca, więc to nie do końca moja wina. Nie płacz już. Tego nie jestem pewna. Dałam instrukcję Jaydenowi, więc wszystko jest w jego rękach. Jaydenowi? Zaraz, zaraz. Kiedyś Jayden już pojawił się znikąd i zniknął. Umiał nawet zabrać mnie ze sobą, gdy miałem kłopoty. Nie myślałem o tym wcześniej, ale teraz nurtować będzie mnie, jak on to zrobił. Myślę, że na pewno zdąży. Powiedz, wiesz coś o jego super szybkości? Zapytałem z ciekawości. Jakiej super szybkości? Czyli najwyraźniej jestem pierwszą osobą, która odkryła jego sekret. Nie wiem, o czym mówisz. A ja doskonale wiem, odezwał się Jayden ze słuchawki. I tak, jesteś pierwszą osobą, która to odkryła. Jayden! Jayden! Wykrzyczeliśmy radośnie w tym samym czasie jego imię.
Bohater. Nazywam się Jayden. Wysoki mężczyzna, szczupła sylwetka. Przeciętniak jakich mało. Taki sam jak wszyscy. Myślałem, że niczym się nie wyróżniam. Myślałem, że jestem dokładnie tacy sami jak oni wszyscy. Tego tak właściwie nie umiałem przed samym sobą przyznać. Nienawidzę być taki sam jak inni. Wolę wyjść z tłumu. Wyróżnić się. Nie być taki jak ci wszyscy. Dlatego postanowiłem sobie, że się zmienię. Będę inny. Będę miły, lepszy, będę pomagał słabszym i będę otwarty na wszystko i wszystkich. Myślałem w ten sposób, kiedy miałem na oko dziesięć lat. W tym wieku już byłem inny. Byłem najwyraźniej bardziej inteligentny niż średnia moich rówieśników. Niezwykle dobre wyniki w szkole sprawiły, że się wyróżniałem. Ale nikogo nie obchodziło to, jaki jestem. Nikt nie chciał mnie poznać. Wszyscy od razu z góry zawsze zakładali, że mam wysokie ego i nie mam czasu na kolegów i że tylko się uczę. Tak naprawdę to nic się nie uczyłem, a wszystko, co umiałem, to uważnie słuchać na lekcji. Nie miałem kolegów, przyjaciół, znajomych. Byłem kujonem. Tylko że nikt nie mnie tak naprawdę nie znał. Gdy miałem jedenaście lat, zostałem porwany. Jedynymi osobami, które się tym przejęli, byli moi rodzice, którzy postawili wszystkie jednostki policji na nogi w promieniu stu kilometrów. Wiedziałem o tym, bo było o tym głośno wszędzie. Prasa, telewizja, radio, ulica. W pewnym momencie moi porywacze stwierdzili, że nie jestem jakimś zwykłym dzieciakiem, tylko kimś ważnym. Przez około dziesięć godzin siedziałem z tyłu łany z workiem na głowie i związanymi rękami. Chyba zapomnieli mnie uśpić, ale w sumie co ja tam wiem, nie jestem przecież porywaczem. W końcu van się zatrzymał. Nie byłem głupi, przecież wiedziałem, jak się zachować nawet w takiej sytuacji. Po prostu się słuchać i robić wszystko, czego będą chcieli. Okazało się, że nawet nie będę miał okazji ich zobaczyć. Oczywiście. Zostałem sprzedany na rynku. Sto tysięcy złotych za zwykłego dzieciaka takiego jak wszyscy. W ten sposób przewijałem się od rąk do rąk. Byłem u Chińczyków, Japończyków, Polaków, Niemców. Aż w końcu trafiłem na polskiego doktorka. Totalnie mu odwaliło już lata temu. Mogłem to rozpoznać. Szalony naukowiec, który był zapatrzony, wręcz miał obsesję na punkcie fikcyjnych superbohaterów i nadzwyczajnych mocy. W ten sposób z Polski trafiłem do Nowego Jorku. Eksperymentował na mnie. Gryzły mnie pająki. Byłem poddawany promieniowaniu. Kazał mi wymyślać wynalazki. Trenował mnie. Próbował zamrozić. Wstrzykiwał do krwi dziwne substancje. Elektryzował. Raził prądem. Istne tortury, które nie miały na celu wydusić ze mnie czegokolwiek, tylko obdarzyć mnie supermocą.
Zapomniał o jednym, żeby sprawdzać, czy dany eksperyment przyniósł jakiś skutek. Nie zapisywał notatek. Był tylko głupim starym dziadem, który eksperymentował na dziecku. Pewnego dnia usłyszał w telewizji, że jestem poszukiwany na całym świecie. Warty byłem dwa miliony dolarów. Nie mam pojęcia, jak moi rodzice to zrobili, ale najwidoczniej zadziałało. Oni nawet nie mają tyle pieniędzy. Albo ja jestem za głupi i nie zauważyłem, w jakich luksusach żyłem. Nie wiem. Mam tylko jedenaście lat. Gdy się o tym dowiedział, spanikował i wyrzucił mnie na ulicę. Tak odwdzięcza się swojemu królikowi doświadczalnym. Cud, że mnie nie zabił. Więc tak znalazłem się na nowojorskich przedmieściach. Brudny, obolały, z ciałem pełnym siniaków, ugryzień i kilku blizn. Jedenastoletni ja. Pozostawiony sam na pastwę losu w Nowym Jorku. Cudownie. Szedłem przez ulicę, szukając budki telefonicznej. Tak, pomyliło mi się z Londynem. Ale nie można za wiele wymagać od jedenastolatka. W końcu zaczepiła mnie pięciosobowa grupa dwa razy starszych ode mnie typów. Zastawili mi drogę przede mną i za mną oraz po bokach. Przypominam, że miałem jedenaście lat. Co tam, młody? Zgubiłeś się? Grupa zaczęła się śmiać. Poczułem się jak w filmie. Nawet by się to zgadzało. Zostawcie mnie w spokoju, odpowiedziałem z największą powagą w głosie, jaką tylko umiałem z siebie wydusić. Oj, nie malutki, to się nie stanie. Dawaj kasę, to cię puścimy. Wiecznie ta kasa. Są ślepi czy C E O. Wyglądam co najmniej jak bezdomny i porzucony przez rodziców, a oni żądają ode mnie kasy. Nie mam nic. Proszę, zostawcie mnie. Nie kłam, ścierwo. Dawaj, C O masz. Wtedy chwycili mnie za ręce, tak mocno, że nie byłem w stanie się uwolnić. W dodatku nie pozwalał mi na to mój stan fizyczny. Zaczęli mnie przeszukiwać. I niczego nie znaleźli. Widzicie? Nie kłamałem, głupi pomysł, żeby się wymądrzać, ale powiedziałem to wręcz automatycznie, niewiele się nad tym zastanawiając. W takim razie cię zostawimy zgodnie z umową. Rzucili mnie na ziemię. Wstałem tak szybko, jak tylko byłem w stanie. Oddaliłem się od nich na oko na pięć metrów. Cała grupa wyciągnęła jakieś narzędzie i zaczęła iść w moją stronę. Mam naprawdę wielkiego pecha. Cofałem się cały czas, a oni szli w moim kierunku. Ślepy zaułek. Ja naprawdę mam wielkiego pecha. Gorzej być nie mogło. Wtedy poczułem w sobie uczucie szybkiej ucieczki. W głowie miałem obraz najszybszej trasy, która została obrana po ścianach i kończyła się na dachu budynku. Nie do końca wiedziałem, co się dzieje.
Ale czułem, że muszę pobiec. Najszybciej jak umiem. Najszybciej jak tylko potrafię. Więc biegnę prosto na swoich oprawców. Zamykam oczy i biegnę tak szybko, jak tylko potrafię. Kiedy otworzyłem oczy, znajdowałem się na dachu budynku. Wydawał się dziwnie znajomy, chociaż wiadomo, że nigdy na nim nie byłem. Ważne, że byłem bezpieczny. Kto by pomyślał, że doktorek mi tym razem pomógł. Później ktoś zauważył na tym dachu i pomyślał, że chce z niego skoczyć. Wezwał policję. I zaś wszystkie służby były na nogach, myślę, że mam to po moich rodzicach. Policjanci zdjęli mnie z dachu i trafiłem na posterunek. Następnego dnia dowiedziałem się, że moi rodzice będą tu już jutro. Oto moja historia. Nazywam się Jayden, przeciętny chłopak, taki jak wszyscy, który został porwany i teraz ma super moc przez jakiegoś zwariowanego doktorka.